Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy 13 kwietnia 2024 i chciałam dzisiaj porozmawiać, opowiedzieć o tym, jak ogród działa terapeutycznie, bo według mnie ma takie działanie. Zresztą nie jestem pierwsza, która tak myśli, ale chcę opowiedzieć to ze swojego podwórka, ze swojego doświadczenia. Co nam ten ogród daje? Uprawa warzyw, kwiatów i w ogóle kontakt z roślinami, z przyrodą, z tym, że możesz coś sadzić, przesadzać. Czasami trafiają się takie pytania, po co to wszystko? Bo jest tutaj też dużo niepowodzenia, tak? Walczymy ze ślimakami, z jakimiś srokami, kretami. <laughs> Tego jest dużo. I jakby nie zawsze wszystko nam się udaje, tak jakbyśmy chcieli. Nie zawsze te plony są takie, jakbyśmy chcieli. A jednak robimy to. Przede wszystkim ten kontakt z naturą, z tym ogrodem daje nam coś w rodzaju akceptacji, ponieważ rośliny przyjmują nas tak, jak jest. Nie stawiają warunków, po prostu są. Więc obcując z nimi, uczymy się tego, że możemy być przyjęci tak, jak jesteśmy, po prostu. Dla mnie osobiście ogród daje mi też możliwość pobycia w ciszy. Akurat w tej porze dnia jest koło 15. Jest to raczej niemożliwe, żeby tutaj, gdzie jestem, było bardzo cicho, ale rano albo późnym wieczorem to się wydarza. Motywacja też do życia, bo jeżeli coś sadzimy, coś pielęgnujemy, czy nawet mamy jakąś taką małą szklarnię, potrzebujemy pilnować tego, no bo jeżeli tego nie podleję, no to to wszystko zwiędnie. To znaczy, że mam rano po co wstać. I nie ma, czy mi się chce albo nie chce. Po prostu wstajesz i robisz, bo jest konieczność. I jest sens jakby tej pracy i jeżeli już się czymś takim zajmujemy, to zazwyczaj nie pytamy, a po co to wszystko, a na co to wszystko. To jak już wkładasz to nasionko do ziemi, to oczekujesz plonu, a jednocześnie towarzyszysz tej roślinie w tym procesie, obserwujesz. I to też jest piękne. Czyli właśnie ta motywacja do życia, nadawanie sensu codzienności, spokój i piękno, możliwość obserwacji piękna, bo nie wiem jak dla Was, ale dla mnie Te rośliny, one są zwyczajnie piękne. Warzywa, kwiaty, równie piękne, tak? Zresztą wszystkie w którymś momencie kwitną, ale kiedy to właśnie sobie rośnie od takiego małego nasionka, później jest coraz większe. Dla mnie jest to zwyczajnie piękne i jest to rodzajem cudu, tak? Że takie małe nasionko nawet po wielu latach nieraz potrafi wykiełkować i wydać plon. Poza tym ogród, uprawa w ogóle warzyw, również kwiatów, daje nam też poczucie sprawczości, że czyli jakby obserwujesz ten proces, towarzyszysz, jesteś przy tym i widzisz, jaki to ma sens, tak? Że wkładasz do ziemi nasiono, później masz sadzonkę, na koniec ją zjadasz albo podziwiasz jakieś kwiaty, jesteś z tym. Czujesz, że to twoje działanie ma sens, że jest tam moc sprawcza. Według mnie to też pomaga nam w budowaniu poczucia własnej wartości. Jeżeli mamy jakieś plony, nawet skromne, to to poczucie wartości może wzrastać, tak? Bo wiesz, że to ty jesteś za to odpowiedzialny, odpowiedzialna. Możliwość jeszcze eksperymentowania. Tutaj zerkam w zeszyt, bo sobie co nieco wypisałam. Jeżeli posiadasz ogród, kawałek ziemi, to masz tą możliwość sprawdzania różnych rzeczy, metod, czy działa, czy nie działa, a co będzie, jak posadzę to w taki sposób, w większy pojemnik, w mniejszy, a co będzie, jak to przytnę, a co będzie, jak nie i tak dalej. Czyli jest zabawa i właśnie ta możliwość eksperymentowania pobudza też ciekawość właśnie, bo chcesz sprawdzać, chcesz widzieć, masz możliwość obserwacji w ogóle, obserwacji, jak to rośnie, jak się zachowuje, nie tylko roślin, ale też właśnie zwierząt, wszystkiego, co się dzieje dookoła. I to jest piękne. Możliwość jakby towarzyszenia. I jeszcze właśnie ta obserwacja. Chciałam coś powiedzieć i mi myśl uciekła. Bo właściwie to jest poza słowem, tak? Jesteś z tymi roślinami, obserwujesz, czujesz i nic więcej nie trzeba. Ja wiem, że nie każdy lubi do tego stopnia ogród i bawić się w to, ale są też w literaturze przykłady, w literaturze terapeutycznej Przykłady na to, że wiele ludzi uchronił ogród, tak? Przed chorobą psychiczną, przed depresją, przed jakimiś załamaniami, ponieważ on wymaga od nas nie tyle poświęcenia, co właśnie tego stawienia się do tego, działania i jednocześnie szybko możesz mieć efekty. I to jest właśnie takie piękne w roślinach, w tym, że można je sobie uprawiać i z tym być. Jeżeli macie swoje właśnie przemyślenia na ten temat, a wierzę, że macie, to podzielcie się w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o tym, bo z ogrodem często jest tak, że on się faktycznie finansowo nie opłaca, ale warto. <laughs> Chociaż tu wcale nie chodzi o przeliczanie tego wszystkiego na pieniądze, chociaż jeżeli by się ktoś uparł i policzy to jako, nie wiem, tam żywność taka bio i tak dalej, to może nawet wyjść mu na plus, że jednak nawet finansowo się to opłaca. Jeżeli ktoś się uprze w drugą stronę, to również to udowodni. Wiem o tym. Ale to w ogóle nie o to chodzi. Nie tylko o to. Jest jeszcze kolejny taki powód, o którym nie wspomniałam. Smak, zapach, czyli zmysły. Kiedy jem pomidora kupionego w sklepie, a takiego, którego sama gdzieś tam sobie uprawiam, to wiecie, że on inaczej smakuje, on inaczej pachnie. Taka bazylia z doniczki kupiona w markecie, a taka, którą uda ci się wyhodować w słońcu, jaka to jest różnica, tak? I wiele, wiele jeszcze do tego działka daje taką możliwość, że możesz sobie uprawiać wiele różnych gatunków roślin, których nie ma w sprzedaży, bo na przykład nie nadają się do transportu. Myślę sobie o różnych owocach, typu właśnie jakieś delikatne truskawki. Nie wszystkie nadają się do transportu. Większość tych warzyw, owoców jest zbierana w fazie niedojrzałej, żeby właśnie mogły przetrwać transport. I wtedy one dużo tracą z walorów smakowych. A jeśli masz ten ogród i możesz sobie popróbować, jak to smakuje właśnie prosto z dworu, z gruntu, to na pewno zauważysz, że jest różnica. I to też jest argument, żeby móc to robić. Nie chodzi o to, żeby przekonywać osoby, które kompletnie ich do tego nie ciągnie, bo mają inne zainteresowania i to jest w porządku, bo mamy tutaj taki wachlarz możliwości, żyjąc na ziemi, że jak najbardziej trzeba korzystać z różnych rzeczy i fajnie, że korzystamy z różnych i że nie wszyscy mają tak samo, bo byśmy się zanudzili. Ale jeżeli czujesz jakąkolwiek więź, tak, z roślinami, chce się tobie, to nie skąp sobie tego. Nawet jeżeli masz tylko doniczki w domu, to też ma sens. Bo też wtedy jesteś, też obserwujesz, jesteś potrzebny, potrzebna tym roślinom. I w takich gorszych chwilach w życiu to może okazać się kluczowe, żeby ciebie chociażby podnieść rano z łóżka. To tyle na dziś. Jestem ciekawa waszych opinii i do zobaczenia w przyszłym nagraniu. Pa!